Nie wyobrażam sobie siebie siedzącej w domu i robiącej na drutach i rozmawiającej z koleżankami, z przyjaciółkami przez telefon przy kawce. Jakoś tak nie bardzo siebie widzę, zawsze byłam osobą aktywną całe swoje życie. W związku z tym staram się, w ogóle nie, nie zastanawiam się nad tym, ile mam lat, od tego trzeba zacząć. Staram się żyć tak samo dzisiaj, jak żyłam lat temu trzydzieści. I chyba to jest najlepszy, najlepszy model. Po prostu nie patrzeć w swój akt urodzenia czy w swój PESEL, tylko, tylko po prostu działać.
Witam serdecznie. Przed nami pani Krystyna Aldridge Holc, prezes Fundacji Polsat. Bardzo jest nam miło gościć panią. Jest pani laureatką plebiscytu Flexi dwadzieścia jeden osób na dwudziesty pierwszy wiek. Kapituła uhonorowała pani dokonania właśnie takim tytułem. Czy czuje się pani osobą dwudziestego pierwszego wieku?
Witam panią serdecznie, witam wszystkich, którzy będą nas oglądać. No na pewno jestem zaszczycona, byłam zaskoczona, bo nie wydawało mi się w swojej, jakby nie było skromności, że zasłużyłam na taki tytuł, ale jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i, i to dla mnie ogromnie radosna wiadomość.
Myślę, że Fundacja Polsat obchodzi w tym roku dwadzieścia pięć lat. Pani prezes od kilkunastu lat czuwa nad tym całym wielkim przedsięwzięciem, nad wszelką pomocą i tym wszystkim, co robicie, w jaki sposób wspieracie potrzebujących, w jaki sposób wspieracie szpitale, w jaki sposób uruchamiacie nowe oddziały. Czy czuje pani ciężar tego działania? Bo to w końcu są ogromne miliony, które przekazujecie wielu potrzebującym.
No, przez te dwadzieścia pięć lat udało się skumulować najpierw, a później przekazać podopiecznym, których mamy już w tej chwili ponad czterdzieści tysięcy, dwieście sześćdziesiąt milionów złotych zostało przekazane na tych czterdzieści tysięcy, na tych czterdziestu tysięcy podopiecznych i na dwa tysiące sześćset placówek medycznych. To są szpitale, to są domy dziecka, to są placówki medyczne. Wyposażamy je w sprzęt, robimy remonty, szczególnie w tak zwanych małych ojczyznach, czyli w miejscach takich, gdzie no, ktoś by mógł powiedzieć, w miejscach zapomnianych przez Boga i historię. Nie, może niekoniecznie zapomnianych, ale w miastach powiatowych, gdzie te szpitale rzeczywiście wymagają środków, a tymi środkami nie dysponują, więc tam staramy się być, bo tam też mieszkają ludzie, tam też dzieci chorują i dorośli chorują, więc staramy się te oddziały dziecięce w tych małych miejscowościach remontować i wyposażać.
Na pewno, na pewno to ogromna satysfakcja mieć świadomość, że tylu ludziom się pomaga i że jest z ich strony niewątpliwie wdzięczność. Widujemy panią prezes przy różnych momentach otwarć szpitali, oddziałów, wręczania, wręczania nagród. Natomiast za tym wszystkim kryje się codzienna, wielogodzinna praca i bardzo wiele problemów. Z jakimi takimi najcięższymi problemami musi sobie pani radzić?
No przede wszystkim e, muszę sobie radzić z kumulacją środków, bo wszystko inne w momencie, kiedy już mamy wystarczającą ilość e, środków, to jest prostsze. Wybór miejsca, które potrzebuje pomocy, no też nie jest ogromnie skomplikowane, bo wystarczy dobrze zapoznać się z podaniami, z prośbami, które do nas wpływają, żeby móc wybrać takie, które tej pomocy potrzebują najbardziej. Więc oczywiście stąd nasze apele w es em esach, stąd nasze apele o jeden procent podatku, po to właśnie, żeby nasza fundacja była zasilona, bo, bo jest zasilana przez naszych kochanych telewidzów i osoby, które są nam życzliwe, które przesyłają środki na, na nasze konta i my z tego możemy robić to, co robimy. Czy ciężka praca? Wydaje mi się, że każda praca jest ciężka, umówmy się, na pewno nie taka jak górnika na przodku, natomiast obciążająca może psychicznie. Zawsze się śmiejemy, że nosimy taki płaszcz przeciwdeszczowy na sobie, który pozwala nam pracować, bo w momencie, kiedy zaczynasz zbyt emocjonalnie podchodzić do, do swoich zadań, to tracisz jakby zdrowy rozsądek i, i takie spojrzenie, powiedzmy, z oddali. Więc ten płaszcz przeciwdeszczowy, tak zwany, kolokwialnie mówiąc, jest bardzo istotny. Tylko są momenty, kiedy ten płaszcz przeciwdeszczowy też przecieka.
To są chyba trudne, trudne chwile, kiedy chciałoby się komuś pomóc albo pomóc w większej ilości, a gdzieś jednak są pewne ograniczenia właśnie środków, możliwości. Jak, jak pani reaguje na taki, no to jest pewnego rodzaju stres, że ma się świadomość, że być może gdyby chwilę wcześniej, y, można by pomóc, a jednak się nie udało. To obciąża?
Czy obciąża? No walczymy zawsze do końca.
Mhm.
Już nie zastanawiamy się bardzo nad tym, czy, co by było, gdyby było. Gdybyśmy zaczęli wcześniej, gdyby człowiek wiedział, że się przewróci, to by usiadł, prawda? Nad tym nie ma sensu się zastanawiać, walczymy do końca, staramy się pomóc tak, jak, jak możemy najbardziej.
Mhm.
Te środki próbujemy spod ziemi wyrwać czasami, jak one są niezbędne.
Mhm.
W chwili obecnej, dzisiaj nawet prosiłam o zbiórkę dla małej dziewczynki z dużym schorzeniem móżdżku, które, która była operowana w Polsce. Niestety ta operacja nie do końca dwa lata temu się udała. W tej chwili narosła kolejna torbiel, już nikt nie chce się tej operacji w Polsce i w Europie podjąć, tylko jeden, jedyny szpital w Ohio zgodził się za drobną kwotę osiemset sześćdziesiąt tysięcy dolarów. No i teraz znowu apel do, do, do telewidzów, do ludzi dobrej woli, pomóżcie, bo i to nie jest kwestia już rehabilitacji czy ładnego oddziału, to już jest kwestia życia lub śmierci.
Mhm.
Jak sobie z tym radzimy? Staramy się walczyć, staramy się nie myśleć, tylko działać, bo, bo wydaje mi się, że takie siedzenie i zastanawianie się jest najgorsze.
Mhm. Owszem.
Trzeba działać, zrobić wszystko, co w ludzkiej mocy, żeby pomóc.
Portal Flexi aktywizuje ludzi do działania. Właśnie zachęca do tego, żeby pracować, ale żeby się też udzielać w wolontariacie, żeby w ogóle czuć się potrzebnym ludziom. Myślę, że pani mogłaby już sobie pozwolić też na niepracowanie, prawda? Natomiast, natomiast jednak pani pracuje. Wiem, że mogłaby pani czas poświęcić rodzinie, przyjaciołom po prostu, a jednak, jednak coś panią, że tak powiem, gna i, i napędza do tego, żeby działać i komuś pomagać.
Nie wyobrażam sobie siebie siedzącej w domu i robiącej na drutach i rozmawiającej z koleżankami, z przyjaciółkami przez telefon przy kawce. Jakoś tak nie bardzo siebie widzę, zawsze byłam osobą aktywną całe swoje życie. W związku z tym staram się, w ogóle nie, nie zastanawiam się nad tym, ile mam lat, od tego trzeba zacząć. Staram się żyć tak samo dzisiaj, jak żyłam lat temu trzydzieści. I chyba to jest najlepszy, najlepszy model. Po prostu nie patrzeć w swój akt urodzenia czy w swój PESEL, tylko, tylko po prostu działać.
Mhm.
Satysfakcja jest czymś, co wiele badań potwierdza, że właściwie rośnie nawet z wiekiem. Ale to jest, że tak powiem, najczęściej kwestia świadomości tego i doświadczenia, tego, że widzimy, jak jesteśmy komuś potrzebni, jak na, nasze większe, bo tu pani robi rzeczy wielkie, ale różnie, różne drobniejsze działania różnych fundacji, czy nawet czynnego uczestnictwa w jakiejś pomocy też mogą, mogą dać ogromną satysfakcję i to chyba napędza do kolejnych działań, prawda?
Mi się wydaje, że każda pomoc drugiemu człowiekowi daje satysfakcję. To jest coś takiego, co, co gdzieś pod koniec dnia zostawimy po sobie. Nie, nie, nie jakieś dobra materialne, tylko to, co zostanie w sercach i umysłach ludzi, którzy będą szli za tym, przepraszam, konduktem i powiedzą, a była przyzwoitą kobietą, rzeczywiście parę rzeczy w swoim życiu zrobiła fajnych. Jeżeli ja mogę pomóc, i to nieważne, czy to są wielkie, czy to jest wielka pomoc, czy to jest mała pomoc. Jak ktoś przeprowadzi babcię przez ulicę, to również jest pomoc. Albo zrobi zakupy dla sąsiadki, która nie jest w stanie wyjść z domu, bo już jest na tyle wiekowa, że jest jej trudno, szczególnie w okresie zimowym. To jest też ogromna pomoc. Także tych miejsc, gdzie, gdzie pomoc jest potrzebna i, i bardzo mile widziana, jest naprawdę wiele. Tylko trzeba chcieć.
Znam Pani pasję do ćwiczeń, tak? Do codziennych rzeczywiście wysiłków yy, i trenowania. Czy zachęciłaby Pani, czy to daje Pani, że tak powiem, dodatkowe siły do działania?
Myślę, że, myślę, że tak, bo to jest jakiś taki zastrzyk adrenaliny.
Polecałaby Pani innym?
To zawsze bardzo oczyszcza to moje ulubione określenie, czyli najwyższe piętro, bo, bo w zasadzie to jest to, co człowieka motywuje do działania, to jest, to jest ta głowa i jeżeli sobie powiemy, że damy radę, że nam się uda, czyli myślimy pozytywnie, to nam się uda i damy radę. Ja ćwiczę, całe swoje życie ćwiczyłam. Dzisiaj mam swoje lata i nie wyobrażam sobie dnia bez treningu. Czasami odpuszczam, bo, bo nie mogę, bo wracam już za późno, ale to są naprawdę pojedyncze dni. Dobrze się z tym czuję. Fizycznie odpukać jestem dość sprawna i, i polecam każdemu.
To się cieszymy, mamy nadzieję, że też trafi to do innych kobiet. Nie, niebawem jest Dzień Kobiet. Chciałam się zapytać, że teraz może jest okazja do tego, żeby powiedzieć o silnych kobietach, o takich kobietach jak Pani, która robi to, co, co Pani czuje, że Pani musi zrobić. Wiele rzeczy Pani, że tak powiem, Doświadcza, pomaga, działa, jest Pani prezesem ogromnej fundacji, wielu ludzi. Kobiety coraz bardziej zmieniają świat, coraz większy, że tak powiem, mają swój udział w tym wszystkim. Czy ma Pani jakiś swój inny kobiecy wzór, jakiś autorytet? Kogoś by Pani wskazała?
Może panią rozczaruję, ale moim wzorcem zawsze była moja mama, która była niesamowite, niesamowicie przedsiębiorczą i energiczną kobietą. I ja rosłam w takim domu, gdzie patrzyłam na moją mamę, której się zawsze chciało chcieć, która miała czas i dla mnie, i na swoją pracę zawodową, i dla rodziny, i, i była uśmiechnięta. I, i wydaje mi się, że to jest, bo gdybym zaczęła wymieniać od Marii Curie Skłodowskiej przez wszystkie wspaniałe kobiety, które, które osiągnęły wiele w życiu, no to byśmy dużo czasu straciły, a ja chcę być absolutnie szczera.
Mhm.
Ja nauczyłam się wielu rzeczy w domu i, i w zasadzie kopiuję to, co robiła moja mama. Wydaje mi się, że moja mama tak nie ćwiczyła, jak ja ćwiczę. Więc to jest to, co robię.
To inne czasy były wtedy.
Inne czasy były, więc to robię troszkę inaczej, ale, ale to się, wiele rzeczy się oczywiście wynosi z domu, więc ja akurat to, to, to wyniosłam. Poza tym no, mnie się jeszcze w dalszym ciągu chce chcieć i, i zachęcam wszystkie kobiety po pięćdziesiątym roku życia, żeby im się chciało chcieć, żeby nie siedziały w domu i nie spędzały czasu na czytaniu czasami bezsensownych pism, i chociaż to czasami też jest rozrywka, ale żeby też każdego dnia zrobiły coś fajnego, co da im jakąś taką satysfakcję i przyjemność w życiu.
To wręcz mi Pani, że tak powiem, wyjęła z ust ostatnie pytanie, bo właśnie się chciałam zapytać, co by Pani radziła i kobietom, i mężczyznom, żeby zaczęli zmieniać swoje życie, żeby mieli odwagę zmieniać swoje życie, a właściwie już Pani to powiedziała.
No, ja bym chciała, żeby ludziom się chciało chcieć.
Także,
To jest, to jest najważniejsze, żeby znaleźli motywację.
bo chyba...
Jeden lubi psy, drugi lubi koty, trzeci lubi kwiatki, czwarty lubi, lubi jakieś inne rzeczy, teatr, kino. Wychodzić z domu, działać na, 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 na zewnątrz, a jeżeli mogą się włączyć w jakąś pomoc drugiemu człowiekowi, to ja nie chcę, żeby to brzmiało górnolotnie, ale naprawdę uwierzcie mi Państwo, to jest fajne. Uśmiech na twarzy drugiego człowieka, który mówi dziękuję i widać, że jest zadowolony, że mu się pom-, że jemu się pomogło, to jest chyba ogromna satysfakcja. Właściwie po to człowiek żyje. Człowiek nie żyje sam na ziemi, sam na świecie, dla siebie.
Mhm.
Zostawia po sobie tylko to, co zostaje w pamięci i w sercu innych, to co powiedziałam na początku.
Czy jakieś życzenie możemy spełnić na portalu Flexi, yy, zachęcić innych do, do działania, do oddawania tego jednego procenta, co możemy zrobić jeszcze?
Oczywiście, y, oczywiście, oczywiście y, zachęcam przy każdej możliwej okazji do tego, żeby Państwo pamiętali o Fundacji Polsat i o tym magicznym jednym procencie, bo to jest dla nas taki magiczny kluczyk, który otwiera podwoje y, wielu, wielu miejsc i, i, i daje możliwości nam pomocy tym dzieciom, które, które tej pomocy bardzo potrzebują.
Wolontariuszy poszukać.
My mamy rodziny, w których jest dwójka, trójka, czasami czwórka dzieci niepełnosprawnych. Mamy rodziny, gdzie na jednego członka rodziny przypada pięćset dwadzieścia złotych albo czterysta sześćdziesiąt złotych. A wiemy, że rehabilitacja dziecko z czterokończynowym porażeniem mózgowym to jest trzy tysiące złotych miesięcznie. Państwo zapewnia dwa razy w tygodniu, jeżeli, dwa razy w miesiącu, jeżeli zapewnia.
Mhm. No to kropla w morzu, a te wasze, państwa działania dopiero, że tak powiem, są w stanie przynajmniej dla bardzo wielu pomóc.
To jest w ogóle kropla. Tak?
Także mm, pomaganie daje siłę.
Staramy się. Pomaganie daje siłę i daje ogromną satysfakcję i daje ogromne poczucie e, właśnie własnej wartości, że zrobiło się coś fajnego.
Bardzo serdecznie dziękuję.
I ja dziękuję bardzo.
Mamy nadzieję, że w kolejnych edycjach naszego plebiscytu będziemy mieli zaszczyt Panią gościć nadal, bo myślę, że jest to bardzo ważne przekazywanie naszemu pokoleniu, że jednak wszystkie działania są wiele lepsze niż kompletna bierność i, i czekanie na nie wiadomo na co. Także
A więc drogie panie i drodzy panowie po pięćdziesiątce, zabieramy się do roboty, jeżeli do tej pory się jeszcze państwo nie zabrali.
dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Super. Jak?